Dla niego Iron Man, człowiek ze stali, no budzi respekt Denis Labryga, jak wchodzi do jakiegokolwiek pokoju, jak wchodzi do klatki, myślę, że podobny.
No, Denis jest bardzo zmotywowany, bardzo dobrze przygotowany. On chce dzisiaj pokazać się z jak najlepszej strony, chce to szybko zakończyć, bo chce iść dalej, chce kolejnych wyzwań. Cały czas mocno trenuje, rozwija się, więc jest młody, wszystkie atuty są za nim.
Natomiast sparujecie razem, trenujecie razem. Jak na pozycji, na przestrzeni swoich umiejętności pokazuje się on przeciwko profesjonalistom takim jak ty?
Musisz powtórzyć, bo jeszcze...
Jak prezentuje się w porównaniu do takich profesjonalistów jak ty?
Wiesz co, Denis bardzo dużo trenuje, naprawdę, czasami aż za dużo jest. Bardzo ambitny, chce ciągle się rozwijać, szuka tej wiedzy. Ja już czasami mówię mu easy, easy, zwolnij troszkę. No to trzeba czasu, a on cały czas do przodu, do przodu.
A jego przeciwnikiem będzie niezwykle charakterny wojownik, który walczy od początku do końca i wydaje się absolutnie niewzruszony. Przed wami prawdziwy gigaczad Dawid Crazy Załęcki!
Przypomnijmy, Dawid to jeden z tych ludzi, który więcej robi niż mówi.
Dawid potrafi się bardzo elegancko zachować, dobrze pokazuje się w walce, bardzo charakterny, więc...
Wpadły do freak fightów trochę tak na chwilę. Nie chciał po prostu raz zawalczyć, tak jak kiedyś raz pojechał na zawody kickbokserskie, żeby mieć taki sam puchar jak jego syn w domu, tak i raz poszedł do klatki właśnie do starcia z Alanem Kwiecińskim, bo chciał sobie posmakować. Miała być to jednorazowa przygoda, ale rozgościł się już bardzo mocno w tych freak fightach i sam teraz przyznaje, że sprawia mu to bardzo dużą radość. Ja mam wrażenie, że ostatnimi czasy to też przysparza mu dużo więcej sympatii niż synowi, który na początku był frontmanem rodziny Załęckich, a teraz chyba to właśnie Dawid Załęcki witany jest z większą radością w klatce.
Jest nazywany gigaczadem nie bez powodu. Naprawdę mało mówi, każda odpowiedź jest lakoniczna, a dużo pokazuje. Jak na ten wiek, jak na tak krótki staż, Crazy jest po prostu, <laughs> jak ksywka wskazuje, szalony, no ma ogromne umiejętności i doskonale mu idzie. Porównajmy teraz wagę przede wszystkim zawodników, ponieważ różnica to prawie 20, a nawet ponad 20 kg. Wielka dysproporcja.
I dlatego też K1 w małych rękawicach, żeby po prostu ta dysproporcja w parterze nie miała olbrzymiego wpływu, bo wtedy to by było wiadomo.
W stójce, ponieważ panowie walczą tylko i wyłącznie w stójce.
Tu się biją w MMA, w K1.
No, dlatego mówię, że biją się w K1, <laughs> żeby ta różnica 20 kg nie była w parterze dominująca.
Czy Denis Labryga zacznie tak, jak powiedział Daniel Omielańczuk? Czy zacznie ostro? Bo Crazy już udowodnił, że ciężko go skończyć, łatwo się przez to wypompować.
Tak, ale Denis jest bardzo dobrze przygotowany kondycyjnie i wszystko wiesz.
Dobra, panowie, zaczynamy. Dawid, zaczynamy. Gotowy, Denis, gotowy, Dawid, gotowy.
Jestem ciekaw, czy w takim samym stylu będzie walczył Dawid Załęcki jak w poprzednich walkach, bo on ma bardzo otwartą, szeroką pozycję. I tak, od razu, tak samo jak zawsze. Lekko wychylona głowa do przodu, nisko opuszczone ręce i szukanie tych takich nietypowych, niby wydawałoby się, że nonszalanckich ataków, ale one są często dzięki temu bardzo skuteczne.
Labryga twierdzi, że musi pokonać ojca, żeby dostać walkę z synem Denisem. Zobaczymy, czy tak to się uda.
Po tym pierwszym przepuszczonym kopnięciu uśmiechnęli się do siebie obaj panowie.
Ciekawa próba high kicka. A tutaj naprawdę prosimy nie mrugać, czy może zaraz skończyć.
Ma Labryga w tych pierwszych sekundach prowokować rywala i patrzeć na jego reakcję, a potem w ten sposób gdzieś zaskoczyć, kiedy będzie wiedział, jak reaguje Załęcki.
Stop, stop, nic nie ma, nic nie ma, jest okej? Nic nie ma.
Ciekawe dwa low kicki od Dawida.
Ale dobre zachowanie Labrygi nie pozwala Załęckiemu stać daleko od siebie.
Teraz low na low.
Spycha go pod siatkę. Chociaż teraz kilka kroków do przodu robi Załęcki i otwiera sobie nieco więcej możliwości.
Zaczyna nam tańczyć tutaj Dawid.
O, teraz szybka seria tymi rękoma.
Ciekawy lewy na prawy.
Denis nie powinien stać na nogach, powinien więcej się ruszać, więcej zwodów i
Tak, ale Labryga jest
O, ależ teraz huknął.
tak jest rękoma atakować.
Najpierw...
bardzo ładny prawy Denisa Labrygi. Natomiast tutaj każde uderzenie od Denisa jest wyprowadzone z taką siłą, że może urwać głowę, jeżeli trafi.
No i te kopnięcia podobnie. Oleż idą na wymianę, te ciosy ważą tonę, proszę państwa. Jeśli któreś trafi czysto, to nie będzie czego zbierać.
Zdecydowanie tak. Nie trafił teraz kopnięciem Dawid Załęcki.
Tylko pamiętajmy, że właśnie tym Don Diego się trochę w tej pierwszej rundzie zaskoczył, że rzucał bardzo mocne uderzenia.
Oj!
Nie udało mu się skończyć Załęckiego i w tych kolejnych rundach już było trudniej. Naprawdę twardy jest 46-latek z Torunia.
Naprawdę siła, jaką oni wkładają w uderzenia i w kopnięcia, jest tak duża, że aż strach pomyśleć, co się stanie, gdy jeden z nich trafi.
Chwila przerwy, badanie.
Ale nieco właśnie się rozluźnił. Denis zaczął się też bujać na lewo i na prawo. Tak jakby cię trochę Daniel posłuchał, ale nie, jednak jak czołg idzie do przodu.
Prawym trafił Dawid Załęcki, ale nic się nie stało Labrydze. Na odskoku.
Ma przewagę zasięgu, mam wrażenie, Załęcki. On ma taką nietypową budowę, że te ręce są długie. Dzięki temu gdzieś tam z kieszeni rzuca tymi ciosami i trafia. Teraz ten lewy przyjęty na bark przez Labryga, a sam poprzestawiał rywala.
Front kick w wykonaniu Załęckiego. A teraz mocny low od Labrygi, aż było słychać.
Tak, Denis powinien więcej pracować, też boksować, zacząć boks, ładna obrotówka.
Widać też zaczerwienienie na
Czy weszła na brzuch? Coś powiedział Dawid Załęcki.
Tak jest, bardzo.
Stop, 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 stań, nic nie ma, okej, odejdź, Denis.
Pokazał kciukiem, że to fajnie weszło.
Obróć się, obróć się. Fight!
Nie ma znów liczenia. Ostatnie 10 sekund.
Wyżej ręce powinien trzymać Denis.
Natomiast mamy naprawdę bardzo twarde starcie z jednej i z drugiej strony. Większa presja. Oj!